Takim postanowieniem tutaj, które mamy w koszyku pod ołtarzem. Starsze sobie też wzbudzą taką intencję, o co chcą się modlić, bo intencja jest dzisiaj podana, bo będziemy się modlić za pana Tadeusza. Tadeusza Skierkowskiego. Jest to pan woźny, pamiętacie, mówiliśmy sobie wczoraj też na rekolekcjach. To dzisiaj intencja jest, której będziemy odprawiać mszę świętą, ale każdy z nas może mieć intencję w swoim sercu, o co chce się modlić. I teraz podczas e, spowiedzi świętej, jak starsze dzieci będą spowiadać, tutaj właśnie kolega starszy rozdaje teksty gorzkich żali. To są takie pieśni, pie, piękne nabożeństwo o męce Pana Jezusa i właśnie podczas tych gorzkich żali. Ci, którzy się nie spowiadają, oczywiście jak stoisz w kolejce, też można śpiewać, nawet trzeba tego szkiżale. I pan Józef, organista, będzie podgrywał nam, prowadził tego szkiżale. Wszyscy razem będziemy się pięknie modlić tymi tekstami, stare teksty, naprawdę to jest szesnasty wiek, niektórzy mówią, że teksty czy siedemnasty gorzkich żali były utworzone, dlatego język czasami jest taki trochę może trudny, nie współczesny, ale ważne, ważne, żebyśmy tymi tekstami e, pięknymi o męce Pana Jezusa modlili się.
Ojciec Augustyn niedaleko tutaj mieszka, w Brodnicy, można odwiedzić. Jeszcze raz, ojcze, bardzo dzięki serdeczne za, bardzo dziękuję za, ten, za te rekolekcje. Dziękuję bardzo Pani Marzenie, waszej Pani katechetce.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia. Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana.
Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się do Niego ucieka. Pan zawsze bliski dla skruszonych serc.
Kochane dzieci, taka ważna rzecz, bo może nie wszyscy pamiętają albo wiedzą. Przed chwilą była czytana co przeze mnie? E... Ewangelia, tak jest. Czyli jak mamy całe Pismo Święte, siedemdziesiąt ponad, ponad ksiąg jest w Starym Nowym Testamencie i co jest ważne, że w Nowy Testament to już zaczynają się czasy Pana Jezusa i cztery pierwsze księgi w Piśmie Świętym to są Ewangelie. I zobaczcie, że inaczej czytamy te księgi Pisma Świętego Ewangelię. W jakiej pozycji? Jak czytał wasz kolega pierwsze czytanie, to co żeśmy robili? Siedzieli wszyscy. Jak koleżanki śpiewały psalm, to co robiliśmy? Siedzieliśmy. A do Ewangelii? Wstaliśmy wszyscy, nie? Stoimy na nogach równo. I zobaczcie, oprócz tego gestu, takiej postawy, że stoimy, to znaczy to jest postawa, jak na przykład przychodzi się na, na rozmowę do kogoś, to czasami ktoś nas posadzi, ale zazwyczaj to jest tak, stój i słuchaj, co masz, co mam ci do powiedzenia. Na przykład mama czasami jak bierze i rozlicza za coś, dlaczego lufa znowu w szkole złapana, nie? To od razu takie przesłuchanie bardzo na szybko, na stojąco. Ale co jest ważne, tu nie chodzi o to, że Pan Jezus chce nam robić przesłuchanie, tylko chce nam powiedzieć, że to, co za chwilę będzie, to jest najważniejsze. Ważne są słowa ze Starego Testamentu i z Nowego Testamentu, czyli listy apostolskie, ale Ewangelia jest dla nas najważniejsza, jest taką drogą życia.